Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W tym odcinku od czego zacząć budowanie szafy. Najważniejszą rzeczą przy budowaniu szafy jest poznanie swojej sylwetki. Bardzo posłuży temu analiza sylwetki. Możesz też ocenić ją sama, ale najważniejsze jest dla Ciebie, abyś poznała atuty swojej sylwetki. To naprawdę w rewelacyjny sposób pomoże Ci i da Ci wskazówki do tego, aby budować szafę. Chodzi o to, że wiedząc, że Twoją mocną stroną jest na przykład szczupła talia, to podkreślaj to właśnie w ubraniach. To będzie wyznacznik Twojego stylu i znajomość właśnie sylwetki pozwoli na budowanie ze swobodą garderoby, dlatego że świadoma swoich atutów będziesz wybierała rzeczy, które po prostu będą podkreślały Twoją sylwetkę, co znowu spowoduje, że podkreślone atuty będą skutkowały tym, że będziesz się dobrze czuła w ubraniach, które wybierzesz. Większość porad zmierza ku temu, aby równoważyć linię ramion z linią bioder, aby dążyć do klepsydry. Pamiętaj jednak, że mamy jeszcze takie trendy modowe, jak chociażby oversize'owe ubrania, przerysowana linia ramion, ale naprawdę najważniejsze jest to, żeby znać zasady, aby świetnie później znajdować się właśnie w budowaniu swojego stylu poprzez to, że świadomie je łamiesz, wiedząc, że jeżeli nadmiernie rozbudujesz górę i robisz to celowo, to zrównoważysz ten dół równomierną, równoległą linią, ale też możesz po prostu tego nie robić. Najważniejsze jest to, żebyś znała zasady stylizacji. Druga ważna rzecz przy budowaniu szafy to są kolory. Od czego zacząć? Najlepiej zacząć od fundamentów. Jeżeli nie znasz swoich kolorów, jeżeli nie miałaś analizy kolorystycznej, przypomnę, że jest 12 typów kolorystycznych i są kolory, które po prostu nadają nam, podkreślają naszą urodę. Są kolory, które po prostu, w których kwitniemy, wyglądamy na wypoczęte. Więc jeżeli miałaś analizę kolorystyczną, na pewno fajnie by było, żebyś wykorzystała właśnie tą poradę, tą wiedzę do budowania garderoby w kolorach swoich mocy. Natomiast jeżeli nie znasz swoich kolorów mocy, to świetnie posłużyć się taką bazą. Są takie kolory, które są naprawdę uniwersalne dla wszystkich sylwetek. Takimi kolorami jest biel, szarość, czerń, granat, ciemny brąz. Tutaj ten ciemny brąz by pociągnęła do typów cieplejszych kolorystycznych. Budowanie szafy poprzez to, że zaczniesz od kolorów bazowych, naprawdę bardzo ułatwi Ci sprawę. Moim zdaniem najważniejsze jest budowanie podstawy, bo to zaczęcie jest najtrudniejsze. Więc jeżeli posłużysz się kolorami bazowymi, możesz później stopniowo dodać do tej bazy takie wyróżniki i to będzie Twoim wyznacznikiem Twojego stylu. Może być jakiś styl, który lubisz, to może być styl francuski, to może być styl vintage, więc możesz dodać do tego elementy, które będą charakterystyczne dla tego stylu.
Stale przypominam, że budowanie szafy to nie jest i budowanie stylu to nie jest sprint, to jest maraton. Więc jeżeli budujesz szafę, nie rób tego na prędce. Bardzo ważną rzeczą przy budowaniu szafy, przez to jak już poznałaś moje kryteria podstawowe dwa, czyli skupienie się na atutach i komponowanie bazy, to takim jeszcze trzecim elementem, zanim w ogóle przystąpisz do zakupu i budowania swojego stylu, przeglądnij swoją szafę. Powiem Ci jeszcze, że budowanie szafy to naprawdę nie musi być robione na prędce i nie powinno być. Normalną rzeczą jest, że się zmieniamy, zmieniają się nasze style. Powiem szczerze, że moja szafa też ewoluuje i to fajnie, jak szafa ewoluuje, jak coś tam się zmienia. W związku z czym nie wyrzucaj sobie, że popełniłaś błędy w sensie takim, że kupiłaś rzeczy, które teraz nie nosisz. Daj im życie poprzez to, że puścisz je na Vinted, że będą po prostu cieszyły kogoś innego. Natomiast sama krok po kroku zacznij budować tą szafę taką aktualną teraz dla siebie. Nie kupuj rzeczy, które przydadzą się na kiedyś, na jakąś okazję. Nie kupuj sukienki, bo ta sukienka jest fajna, wiem, że kiedyś ją założę, ale nie wiesz jeszcze kiedy. Czyli tą sukienkę, którą kupiłaś taką imprezową, kupiłaś na wydarzenie, które jeszcze nie ma miejsca, jest naprawdę zbyteczne i tego bym Ci nie radziła. Następnym elementem przy budowaniu szafy może być to, że dodasz kolor, który lubisz i będziesz łączyła je z kolorami bazowymi. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania następnego odcinka. Jeżeli masz propozycje, które chciałabyś, abym poruszyła w następnym odcinku, koniecznie napisz w komentarzu.